No bo ja chciałam stojak na kibel, kotka niemowlaczka i basen pływających szczeniaczków z Barbie.
A co robi przez cały rok Mikołaj?
Pracuję z, no, patrzy, czy dzieci są grzeczne.
A co dostają niegrzeczne dzieci, wiecie?
Bluzgę.
I co jeszcze?
Albo nic nie dostają.
A grzeczne dostają?
Prezenty.
A wysyłaliście listy w tym roku do świętego Mikołaja?
Byłem Anglii.
A co napisałeś w liście? Co narysowałeś? Co chciałbyś dostać?
Do Anglii.
Dzień dobry, dzieci! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam was bardzo serdecznie. Czy to miejsce jest przygotowane dla świętego Mikołaja? Tak! Czy mogę na nim usiąść i chwilę odpocząć po podróży? Tak! Bardzo się cieszę, bardzo wam dziękuję. Powiedzcie mi, moi drodzy, jak nazywa się wasza grupa? Demolki, pięknie. A powiedzcie mi, moi drodzy, czy wy byliście grzeczni w tym roku? Tak! O, ja już jestem bardzo stary i głuchy i nic nie słyszę. To jeszcze raz zapytam, czy dzieci były grzeczne w tym roku?
Tak!
Machamy pięknie.